Hej, cześć, siemanko, ja jestem Fizzi i dzisiaj chciałem się wypowiedzieć na pewien temat, czyli wczorajsze dwa live'y, a więc tak, nie będę się tutaj rozgadywał nie wiadomo jak długo, tylko chodzi mi, cytuję, Blow to szmata, Blow to, Blow to szmato. Od razu mówię, że w tym sporze dwóch youtuberów, czyli S K K F-a i Blowa, nie jestem ani z jednej, ani z drugiej strony, tylko nie pasuje mi, że wy, widzowie, nie zachowujecie się jak prawdziwy widz, tylko jak sześcioletnie dzieci. No naprawdę, to, że pisaliście takie rzeczy na jednym i na drugim live'ie, to świadczy tylko o waszej kulturze osobistej. Muszę wam powiedzieć, że za bardzo przekładacie na przykład sprawy z Y T z YouTube na sprawy życiowe, no naprawdę troszkę przesadzacie. Mm, jesteście taki, tacy dziwni hejterzy, że tylko czekacie na jakąś na przykład dramę, a nie na filmy bardzo dobrych, bardzo dobre filmy S K K F-a i Blowa. No tylko na to, żeby się pozy-, powyzywać z kimś. Nie wiem, czy zauważyliście, że tylko ty, że tylko wy wypisywaliście takie rzeczy, czyli około dwóch tysięcy osób, a inni, czyli około czterystu tysięcy od jednego i drugiego youtubera, w ogóle się nie wypowiadało, pewnie też myślało, że to jest troszkę głupie. No tak, um, tak wiem, dostanę bardzo dużo dislike'ów pod tym filmem, ale każdy youtuber powinien mieć własne zdanie na temat różnych dram. Dzięki za wysłuchanie, cześć i czołem!